Tętno Regionu, darmowa gazeta powiatów pilskiego, chodzieskiego, złotowskiego i wałeckiego. Nasza gazeta jest dostępna w sklepach, aptekach i największych centrach handlowych. Docieramy do kilkudziesięciu tysięcy stałych czytelników. Tętno Regionu. Trzymamy rękę na pulsie faktów. W naszej gazecie wydarzenia, wywiady, porady, felietony. Reklama w Tętnie Regionu to dobra inwestycja w rozwój każdej firmy. Zapraszamy do biura ogłoszeń w Pile. Ulica 11 listopada 40, pokój 101.
Believe it or not, everyone have things that they hide. Believe it or not, everyone keep most things inside. Believe it or not, everyone believe in something above. Believe it or not, everyone needs to feel loved, feel loved. But we don't, and we won't until we figure out. Could someone deliver us and send us some kind of sign? So close to giving up, 'cause faith is so hard to find. You know and you won't until we figure out. Seen it a lot every time the world turns upside down. Believe it or not, most of us feel like we're losing ground. Believe it or not, everyone ain't admitting fear. Believe it or not, most of us wanna know why we're here, why we're here. But we are, and we won't until we figure out. Could Someone deliver us and send us some kind of sign. So close to giving up, 'cause faith is so hard to find. Someone deliver us, just send us some kind of sign. So close to giving up, 'cause faith is so hard to find. But you don't, you won't until we figure out. Most of us have nothing to complain about. Most of us have things we could live without. Everyone need advice on how to get along. You know we won't until we figure out. Believe it or not, everyone, everyone, everyone. Believe it or not, everyone have things that they hide. Believe it or not, everyone keep most things inside. Believe it or not, everyone believe in something above. Believe it or not, everyone needs to feel loved, feel loved. But we don't and we won't until we figure out. Could someone deliver us and send us some kind of sign? So close to giving up, 'cause faith is so hard to find. Someone deliver us and send us some kind of sign. So close to giving up, 'cause faith is so hard to find. But you don't and you won't until we figure out. You don't and you won't until we figure out.
Jeszcze głośniej, jeszcze głośniej, drodzy Państwo! Polonia Piła! Ostatni wyścig dnia! Startujemy razem z zawodnikami! Cały stadion, drodzy Państwo, cały stadion!
A teraz Iwanow to pójdzie na dużą. No. Jakie opory ma łapy, obciążenia niesamowite. No. Tak, odczuł się jak golok, nie? Bo go wyniosło.
Chyba nikt się nie spodziewał, że będzie tak łatwo. Koncentracja była na 200%. W moim przypadku jeden zły wyścig. No, poza tym trzy biegi mogły być, wiadomo. Też tutaj chłopacy potrafią jeździć z Lublina. Szkoda, że nie jechałem nominowanych, no ale cóż, odbiję sobie innym razem.
W dzisiejszym meczu został pan do składu wrzucony troszeczkę później, bo taka taktyczna jakby zmiana trenera Szymko. Kiedy pan wiedział, że będzie pan w składzie?
No ja wiedziałem chyba od równego, bo chyba po dobrych wynikach nie zmienia się tutaj składu i tym bardziej bym był zaskoczony, jakbym został wymieniony. No to była, podejrzewam, taka taktyczna zagrywka.
Taka dobra postawa drużyny to wynik takiego właśnie spięcia się na te mecze, czy też dochodzi do tego dobre przygotowanie sprzętowe, atmosfera w drużynie?
No myślę, że sprzęt podstawa, dobra atmosfera, drugie. Byliśmy u siebie. No tutaj znamy te ścieżki już, prawie już znam wszystkie, także jest dobrze.
Na podstawie informacji, które dotarły z Opola, wynika, że Ostrów przegrał. Polonia jest teraz silnym liderem, to już chyba pierwsza liga w tej chwili w Pile jest murowana.
No idzie ku dobremu, myślę, że no, jesteśmy na czele i stawki, także trzeba to podtrzymać i na pewno nie wolno się rozluźniać, bo konkurencja nie śpi. No, Takie były plany przed sezonem, no udaje się na razie tutaj. Myślę, że dzięki wsparciu Przemkiem i Piotrkiem i Danił, także jesteśmy tutaj silną drużyną.
Dzisiaj chyba pierwszy raz miał pan okazję startować przy tak wypełnionych trybunach. Jakie wrażenia, jeżeli chodzi o doping kibiców?
No, chyba było już tak, czy nie? <laughs> No myślę, że fajnie jeździć dla kibiców.
No tak pełnego stadionu, powiem szczerze.
Dobre mecze, dobry doping. Także jeździmy dla kibiców przeważnie przede wszystkim i cieszymy się, że przychodzą tak licznie.
Dziękuję bardzo.